Od lat cieszą się niezmiennie ogromnym zaufaniem społecznym i szacunkiem. Ich praca to dwudziestoczterogodzinna służba, zawsze gotowi do pomocy, kompetentni, przeszkoleni. Często narażają swoje życie, by ratować innych z pożarów, powodzi, katastrof. Strażacy, bo o nich mowa, świętowali wojewódzkie obchody swojego święta w Lesznie. Inicjatywa, by Leszno było tego dnia Wielkopolskim Strażackim Centrum, wyszła od wiceministra Wiesława Szczepańskiego. W uroczystościach wzięły udział kompania honorowa oraz poczty sztandarowe.
Meldunek o gotowości do rozpoczęcia uroczystości złoży sekretarzowi stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji panu Wiesławowi Szczepańskiemu, dowódca uroczystości starszy kapitan Łukasz Stachowiak.
Panie ministrze, dowódca uroczystości, starszy kapitan Stachowiak melduje pododdziały gotowe do uroczystego apelu z okazji Wielkopolskich Wojewódzkich Obchodów Dnia Strażaka. Rozkaz.
Szanowni Państwo, pan minister w asyście dowódcy uroczystości dokonuje przeglądu pododdziałów oraz przywitania z pocztami sztandarowymi.
Czołem strażacy! Dziękuję.
Szanowni Państwo, za chwilę nastąpi uroczysty moment podniesienia flagi państwowej i odegrania hymnu państwowego.
Z okazji Wielkopolskich Wojewódzkich Obchodów Dnia Strażaka flagę państwową podnieść!
Przygotowania do uroczystości trwały od kilku miesięcy. Wiele zależało od pogody, a prognozy nie były zbyt dobre. Zapowiadano deszcz. Strażacy mieli jednak plan B imprezy. W przypadku deszczu miała odbyć się w hali Trapez. Wszystko jednak poszło na szczęście według wariantu A.
Na rynku, w otoczeniu zabytkowych kamienic i przy ratuszu z udziałem mieszkańców Leszna. Wybór Leszna jako miejsca obchodów był dużym wyróżnieniem dla całej społeczności miasta. Dziękował za to prezydent Grzegorz Rusiecki.
Mam ogromną przyjemność w imieniu swoim, a także starosty leszczyńskiego, pana Macieja Wiśniewskiego, wyrazić ogromną dumę, wdzięczność i radość, że po raz pierwszy od momentu utworzenia województwa wielkopolskiego Leszno i powiat leszczyński mogą być gospodarzami miejsca obchodów Wielkopolskiego Wojewódzkiego Dnia Strażaka. To dla nas ogromna satysfakcja. Chciałbym w sposób szczególny podziękować za zaangażowanie w tym zakresie pana ministra Wiesława Szczepańskiego. Ale chciałbym przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować wszystkim strażakom, druhnom i druhom za służbę, za poświęcenie, za to, że codzienną pracą służycie społeczeństwu, służycie wszystkim nam.
Wojewódzkie obchody Dnia Strażaka były okazją do wręczenia awansów zawodowych i odznaczeń dla wyróżniających się w służbie strażaków. Wręczono Krzyż Zasługi, Krzyże Świętego Floriana, odznaki Świętego Floriana, medale za długoletnią służbę, zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej, medale za zasługi dla pożarnictwa.
Bardzo dziękuję Wam za Waszą służbę, za to, że na co dzień dbacie o bezpieczeństwo mieszkańców tego regionu, Wielkopolski, ale całego kraju. To między innymi akcje powodziowe, to kwestia pomocy na powodzi, <clears throat> powodzi, ale również udział w gaszeniu wielkich pożarów. Chciałbym, abyście Państwo zawsze wyjeżdżając do akcji wracali z niej zdrowi, dlatego że sprzęt, który jest Wam dany, nie jest nic, was, nic wart bez Was, bez czynnika ludzkiego. I to jest rzecz najważniejsza.
W uroczystościach wzięli udział między innymi wojewoda wielkopolska Agata Sobczyk,
Szanowni Państwo, służba strażaka to nie jest zwykła praca, to nie tylko zawód i obowiązek, ale to przede wszystkim misja i poświęcenie. I za tą lekcję, którą nam wszystkim dajecie, za to, że dobro wspólne, za to, że dobro drugiego człowieka stawiacie ponad własne bezpieczeństwo, bardzo serdecznie Wam dziękujemy. Niech święty Florian zawsze czuwa nad Waszymi wyjazdami, żebyście zawsze bezpiecznie wracali do swoich domów.
Małgorzata Janyska, przewodnicząca Komisji Administracji,
To dla mnie dzisiaj wielki zaszczyt i wielka przyjemność, że jako przewodnicząca Sejmowej Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych, a jednocześnie posłanka ziemi wielkopolskiej, mogę to zrobić wobec Was wszystkich z ziemi wielkopolskiej i pokłonić się przed Wami i podziękować za Waszą służbę.
Wyrazem wdzięczności jest pozytywna ocena, jaką macie u mieszkańców Polski, także ziemi wielkopolskiej. To dziewięćdziesiąt sześć procent ludzi, którzy pozytywnie oceniają waszą pracę.
Prezes Zarządu Głównego O S P Waldemar Pawlak,
Dziś dziękujemy tu w Wielkopolsce wszystkim rycerzom Floriana, wszystkim, którzy bezinteresownie i dobrowolnie poświęcają się tej pięknej rycerskiej służbie Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. Świętujemy także trzydziestolecie Krajowego Systemu Ratowniczego. Pamiętam, jak trzydzieści lat temu pan generał Feliks Dela meldował jako premierowi o rozpoczęciu funkcjonowania tego systemu. To piękna, wyjątkowa epoka, bo pokazuje także tu na Wielkopolsce, jak wielką skutecznością i wielką, wielkim pożytkiem jest funkcjonowanie Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, który łączy siły i potencjał Państwowej Straży Pożarnej i Ochotniczych Straży Pożarnych, ale także samorządu, bo to są umowy, które łączą te trzy podmioty.
zastępca komendanta głównego P S P nadbrygadier Paweł Frysztak
Tak jak pani przewodnicząca i pani wojewoda powiedziała, tak, mamy dziewięćdziesiąt sześć procent poparcia społecznego i zaufania społecznego i jesteśmy dumni z tego, ale wiemy, że to jest przelane krwią wielu strażackich pokoleń. To jest ogromny wysiłek wszystkich strażaków. I jadąc tutaj, parły mi się do głowy myśli i słowa Roty. Ja, obywatel Rzeczpospolitej Polskiej, świadomy podejmowanych obowiązków strażaka, nawet z narażeniem życia, co na tej ziemi wielkopolskiej ma wyjątkowy oddźwięk. Dziękuję Wam, funkcjonariusze i funkcjonariuszki, druhny i druhowie, za to, że jesteście, że jesteście wtedy, gdy jesteście potrzebni, że budzicie nieobudzonych wtedy, kiedy spokojnie śpią, a za drzwiami, za ścianą rozprzestrzenia się zagrożenie. Dziękuję za to, że otwieracie oczy tym, którzy być może nieświadomi są zagrożeń i nie do końca sobie zdają sprawę z tego, w jakich sytuacjach mogą się znaleźć. Dziękuję za to, że na własnych ramionach wynosicie tych, którzy sami wyjść nie mogą. Za to wszystko w imieniu swoim, w imieniu pana nadbrygadiera Wojciecha Kruczka bardzo serdecznie Wam dziękuję.
oraz Jacek Bogusławski, który reprezentował zarząd województwa.
Bardzo dziękuję za to, że możemy też liczyć na Was za każdym razem, gdy są uroczystości w naszych miasteczkach, gminach, powiatach. Wy zawsze jesteście i zawsze my będziemy z Wami. Przyjmijcie najserdeczniejsze gratulacje, podziękowanie za dotychczasowy czas i Ten czas niech zawsze będzie bezpieczny i żebyście zawsze radośnie, z uśmiechem wracali do waszych rodzin. Wszystkiego dobrego z okazji wielkopolskich obchodów Dnia Strażaka. Moje gratulacje.
Serdecznie dziękujemy.
Oficjalną część obchodów Święta Wielkopolskich Strażaków zakończył przemarsz ulicami Leszna do Parku Kościuszki, gdzie odbywał się strażacki festyn. W tym roku, co warto podkreślić, po latach przerwy zarówno strażacy z Państwowej Straży Pożarnej, jak i z Ochotniczych Straży Pożarnych świętowali wspólnie.
Szanowni Państwo, do przemarszu dołączą również nowi szanowni nasi udział w wojnie, zwycięzcy tegorocznej szesnastej edycji konkursu Najlepsi z Najlepszych. W przemarszu udział wezmą również mażoretki oddziału C F J miasta Leszna. Mażoretki działają od dwa tysiące drugiego roku. Są często wielokrotnymi medalistami zawodów o charakterze lokalnym i krajowym. Na swoim koncie mają także medale Mistrzostw Polski, Europy i Świata. Obecnie w zespole tańczy ponad pięćdziesiąt dziewcząt w trzech grupach wiekowych. Nacali to pani Katarzyna Krzyżak oraz pani Julia Mizgalska. Szanowni Państwo, do szczególnych naszej uroczystości podczas którego możemy spotkać wszystkie zebrane pododdziały. Przemarsz zamyka młodzieżowa drużyna pożarnicza. Szanowni Państwo, do pododdziału będzie orkiestra reprezentacyjna Sił Powietrznych w gminach powiatu lubińskiego pod przewodnictwem kapelmistrza podpułkownika Pawła Joksa. Dziękujemy członkom orkiestry, którzy swoimi umiejętnościami uświetniali dzisiejszą uroczystość, a dodatkowo rozpoczną koncertem festyn rodzinny drugiej części uroczystości. Szanowni Państwo, do przemarszu dołączą również strażacy odznaczeni i awansowani podczas dzisiejszej uroczystości.
Szanowni Państwo, na wykończeniu dzisiejszej uroczystości tańców w Lesznie będzie mogło zakończenie uroczystości złoży sekretarzowi stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji panu Wiesławowi Szczepańskiemu, dowódca uroczystości starszy kapitan Łukasz.